Witajcie kochani. Na weekend polecam Wam rafaello na biszkopcie z mlekiem skondensowanym. Przepyszne ciasto dla wielbicieli kokosu i nie tylko. Rafaello na biszkopcie najlepiej smakuje, jak trochę postoi w lodówce, ale kto by tam czekał nie wiadomo ile, pachnie i smakuje nieziemsko. Idealne ciasto na imprezy rodzinne, a u mnie akurat gościło już jakiś czas temu jako ciasto do niedzielnej kawy. Ciasto jest przetestowane na moich bliskich, w szczególności na moim mężu, także śmiało możecie piec, przepis jest bardzo prosty, a ciasto ogólnie szybkie, nie licząc czasu chłodzenia. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, aby kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. Pełny przepis w wersji tekstowej oraz pełną listę składników potrzebną do ciasta Raffaello znajdziecie na dole pod filmem w opisie w linku. Oddziel żółtka od białek, do białek dodaj szczyptę soli i ubij na sztywno. Następnie dodawaj partiami cukier i ubijaj do momentu rozpuszczenia się cukru. Wrzuć żółtka i wymieszaj mikserem tylko do połączenia. Następnie odłóż mikser i przesiej przez sitko mąki z proszkiem do pieczenia, delikatnie wymieszaj łyżką i przelej do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Wierzch biszkoptu ładnie wyrównaj i wrzuć do nagrzanego piekarnika na 180 stopni. Piecz na funkcji góra-dół bez termoobiegu około 25 minut do tak zwanego suchego patyczka. Biszkopt po upieczeniu wyłóż do góry dnem na ściereczkę, ściągnij papier i pozostaw do wystygnięcia.
Gdy biszkopt będzie już zimny, ponownie włóż do blaszki papier do pieczenia, wrzuć biszkopt, możesz go nasączyć, u mnie woda z aromatem migdałowym parę kropli. Następnie przesmaruj wierzch biszkoptu dżemem z czarnej porzeczki i odstaw na bok. Do miski wlej schłodzone mleko skondensowane. Moje mleczko chłodziło się w zamrażalniku jakieś 15-20 minut. Wsyp opakowanie śnieżki i zacznij ubijać początkowo na wolnych obrotach, następnie stopniowo przejdź do tych najszybszych. Całość ubijaj około 5 minut, mleko nie ubije się na sztywno. W osobnej misce ubij na sztywno schłodzoną kremówkę z mascarpone, następnie przełóż ją do miski z ubitym mlekiem skondensowanym, dodaj kilka kropli aromatu migdałowego i całość dokładnie wymieszaj na małych obrotach miksera. Następnie przygotuj sobie żelatynę. Ja akurat miałam deserową w domu, ale lepiej wolę tą zwykłą, także jeżeli używacie zwykłej, 7 łyżeczek zwykłej żelatyny zalej zimną szklanką wody i odstaw do napęcznienia na około 10 minut. Gdy żelatyna napęcznieje, rozpuść ją na parze lub mikrofali, tak aby miała płynną konsystencję. Następnie wrzuć do niej łyżkę kremu, energicznie wymieszaj, całość przelej do miski z kremem, szybko wymieszaj przy pomocy miksera i oczywiście na koniec wsyp wiórki kokosowe, ponownie dokładnie wymieszaj i całość wylej na biszkopt. Ot cały sekret. Krem wylej na przygotowany biszkopt, wyrównaj wierzch ładnie łyżką i zetrzyj na tarce wiórki z białej czekolady. Tak przygotowane ciacho wstaw najlepiej na całą noc do lodówki. Moi drodzy, ja już dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu i ciasto również. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał. Koniecznie wpadnijcie do mnie na Facebooka, na Instagrama. Zapraszam Was serdecznie. A póki co zobaczcie, jak ciasto wygląda w przekroju. Naprawdę wygląda kusząco i smakuje również dobrze.